W dzisiejszym fascynującym odcinku zagramy w cuphead.exe, czyli nowa przerażająca horror gra z udziałem naszych ulubionych bohaterów, czyli Filusia i Kubusia. To będzie totalnie dziwny horror. A naszym głównym zadaniem będzie zebrać 5 monet, a także uratować świat, ponieważ diabeł zesłał totalny mrok na tę krainę. Ale zanim to zrobimy, chciałbym, żebyście pod tym odcinkiem zostawili aż 4000 łapek w górę. Natomiast w komentarzu napiszcie hashtag Kubuś, aby maksymalnie zwiększyć zasięgi tego filmu. A ty, drogi widzu, jeżeli jesteś nowy, to nie czekaj, w tym momencie kliknij czerwony przycisk subskrybuj i zostań z nami na dłużej. Po pokonaniu diabła i uwolnieniu dłużników od kontraktów, Kałamarzowa Wyspa cieszyła się spokojnymi czasami. Jednak diabeł niezadowolony ze swojej porażki rzucił klątwę, która pogrążyła wyspę w chaosie i ciemności, gasząc nawet światło słoneczne. Teraz Cuphead stoi przed trudną i pilną misją, aby ocalić swojego brata Mugmana i przywrócić wyspie dawną świetność, musi zebrać potężne monety, których strzeże tajemnicza pani Kieliś. Te magiczne monety są jego jedyną nadzieją na cofnięcie klątwy i przywrócenie światła słonecznego na Kałamarzową Wyspę. To będzie bardzo ciekawa gra, czegoś takiego jeszcze nie widziałem, czyli Cuphead Exe, a jak doskonale wiemy, że gry Exe są dziwne, tak ta również prawdopodobnie będzie dziwna i prawdopodobnie wam się spodoba, bo wy po prostu uwielbiacie takie gry. I dobra, mamy sterowanie z tego, co widzę. Jesteśmy oczywiście naszym Cupheadem, musimy uratować naszego brata. Dobra, pod F latarka, nice. Race, czyli jakby możemy biegać. I to nam da, w sumie nie wiem, co nam to da. Z tego, co widzę, to sterujemy tylko WSAD, nie sterujemy myszką, więc jakby to, że obracam się tutaj lewo-prawo, to tylko zasługa dzięki temu, że wciskam AD na klawiaturze. Więc dobra, mamy prostą misję. Musimy zebrać monety na tej jakże pięknej kałamarzowej wyspie, przynajmniej tak została nazwana. Ja nie pamiętam, jak się nazywało ta kraina Cupheada, ale skoro tutaj twórca nazywają Kałamarzowa Wyspa, no to niech tak będzie. I to jest oczywiście horror exe, więc jakby ja wiem, że tu się mogą dziać różne dziwne rzeczy. Mamy oczywiście ten sam zarys. Jestem ciekaw, czy pan świniaczek jest? Nie ma. Go to the second island. O, ja już na samym starcie mam iść na drugą wyspę? What? Dziwne, bardzo dziwne. Niemniej jednak, skoro każą mi iść na drugą wyspę, no to chyba tak zrobię. Z tego, co widzę, tak, jak wciśniemy shift, to biegniemy i już tego shiftu się nie da wyłączyć, więc bieganie jest jakby troszeczkę takie jednorazowe, więc trzeba być bardzo ostrożnym i mam prostą misję, znaleźć monety, tylko pytanie jest następujące. Ile tych monet mam znaleźć i gdzie one są i czemu to miejsce jest takie opuszczone i mroczne, co mi się totalnie nie podoba, powiem wam szczerze, i mam nadzieję, że szybko uda mi się uratować wszystkich jakby tutaj mojego brata, bo że tak powiem, mam wrażenie, że ta gra mi zhakuje komputer, a te gry exe robią różne rzeczy, nawet z Windowsem, więc trzeba po prostu być bardzo ostrożnym. Okej, tu nie wejdę, czyli muszę przejść mostem i mostem w sumie wróciłem do, chyba wychodzi na to, że pierwszej wyspy. Troszkę jest dziwnie, bo jakby myszką nie możemy się obracać, więc jakby to jest na pewno dla nas problem. Wow!
O! Dostałem teraz strzałkę? What the hell? I czemu pojawił mi się jakiś dziwny... Dobra, mamy iść w tym kierunku, więc pójdę w tym kierunku. Nie wiem, czy to jest podpowiedź, bo po prostu nie ogarniam tej gry, czy tak miało być? O nie, dom kościarza, tylko nie to. Okej, wejdźmy tutaj. Siema. Panna Kieliś. Co ona tutaj robi? Okej. Siemka. Hej. O, rzeczy tutaj stają się coraz bardziej dziwne i bardzo niefajne. Po tym, jak pokonałeś diabła. Zgadza się. Nie jest usatysfakcjonowany. Przeklął cały nasz świat. Dobrze, to bardzo cenna i... Wiem, że się boisz. I teraz pewnie dostaniemy od niej jakąś misję. I potrzebuję twojej pomocy. W sensie, ale potrzebuję twojej pomocy. Tutaj tłumaczenie jest troszeczkę kiepskie. Znajdź moje monety. Rozrzucone po wyspie. Z nimi możesz ocalić dzień. A, bo tu jest klątwa rzucona, że cały czas jest noc, dlatego jest ciemno. Dobra, to już ma sens jakby. Okej, I'm still missing. Bądź ostrożny, nie poddawaj się. Dobra. Aha, dobra, okej. It's still missing, czyli wciąż brakuje coinów. Skakać nie możemy, tego jestem pewien. Pytanie tylko, co będzie moim zagrożeniem tutaj? Czy to będzie tylko mrok, czy może coś złego się to wydarzy? To jest gra Exe, więc jakby ja się spodziewam różnych rzeczy. Okej, znalazłem pierwszego coina. Dziwnie. O! Okej. Co jest? What the hell? Co to jest? Co mnie goni? What? Dobra, uciekam. What the hell? Czemu tu jest... Okej, dobra, czemu mój brat tak się dziwnie zachowuje? Wieje stąd. Come on, come on, uciekam, uciekam, uciekam. Run, run. Nie wiem, gdzie nawet uciekać, to jest najgorsze. Come on, nie dorwiesz mnie, nie dorwiesz mnie. Okej. Nie, ty dalej mnie gonisz, co jest? Dobra, uciekam, uciekam, uciekam. Tylko że mi się sprint skończył. Oj, oj, oj. Oj, oj, kiepsko to widzę, kiepsko to widzę. Teraz będziesz mnie gonił przez cały ten. Okej, tak, bo tu przyszedłem. Chłop mnie dalej goni, nie odpuszczę. Dobra, schowam się w jakiejś chatce. Nie mam wyjścia, muszę schować się w jakiejś chatce. Może tędy, mostem, mostem, mostem. Mostem, mostem i to może będzie kolejny coin. Ty dalej mnie ścigasz? What the hell? Dobra, on jak widzę nie odpuści, nie ma szans. Co to jest za jakiś dźwięk? Dobra, szybko, tędy, tędy. Gdzie jest więcej coinów? To jest dobre pytanie. Oj, kiepsko to widzę, kiepsko to widzę. Czy mogę tu wejść? Oczywiście, że nie mogę. Czy to będzie ślepy zaułek? Oczywiście, że będzie. Dobra, czy ty masz zamiar? Dobra, zjumpscare'uj mnie. Albo i nie? Dobra, tak.
<laughs> Restart. Dobra, ciekawy, ciekawy jumpscare, bardzo ciekawy, powiem szczerze. O, mamy to, pierwsza moneta na horyzoncie. Pyk. I po zebraniu pierwszej monety pewnie się aktywujesz. Skąd ja to wiedziałem? Skąd ja to wiedziałem, że ty się aktywujesz po pierwszej monecie? Dobra, uciekamy, uciekamy. Okej, run, run, run. I jest kolejna moneta! Ej, mamy już dwie, nie mam pojęcia, ile ich tak naprawdę muszę zebrać, ale jak już mam dwie monety, to już mnie to cieszy. Niestety po restarcie gry monety są w zupełnie innym miejscu, więc cały czas musimy uważać. Czy on mnie przestał gonić? Pewnie się gdzieś zaciął o jakieś tekstury, więc to na pewno dla mnie na plus. Niemniej jednak idę jakiś... What? Okej, to było totalnie dziwne. Niemniej jednak dalej idę przed siebie, żeby odnaleźć wszystkie monety. I chyba jestem już dość wysoko, więc... Pytanie, czy powinienem pójść tutaj? Czy ja tutaj już byłem, czy mnie jeszcze tutaj nie było? A, tu już byłem. Dobra, dobra. Czy dwie monety wystarczą dla Okej, on mnie cały czas goni. Dobra, wróćmy może do pani Kieliś i spróbujmy jej oddać monety. Może to jest jakby rozwiązanie. Może dwie w zupełności cupheadowe coiny wystarczą. Może, może. Niemniej jednak zobaczmy, ile mi jeszcze brakuje. Może mi powie, ile brakuje. Bym się na pewno ucieszył. Cześć. Still missing, dobra, czyli wciąż brakuje. Dobra, tu widzę jakiegoś coina ukrytego. Nice. Czyli mamy 3. Still missing, dobra, wciąż brakuje. Dobra, muszę mu uciec, nie mam wyjścia, muszę mu uciec, bo on jak mnie dorwie, to będzie już mój koniec. Tylko pytanie jest następujące. Gdzie jest czwarta moneta i czy 4 w zupełności wystarczą, czy może trzeba, nie wiem, na przykład 6 monet albo 5 monet? Trzeba będzie to na pewno ogarnąć. Wow! Chwila, moment, czy ja tutaj przypadkiem nie widzę świecącej monety? 4 mamy, dobra, nie jest źle, nie jest źle. Mam 4 monety, jestem już prawie pewien, że powinno tyle wystarczyć, bo ten świat jakby nie jest duży, tylko te coiny są po prostu w niektórych miejscach ukryte. A ja mam problem taki, że właśnie mnie tutaj goni mój braciszek kochany, który chce mnie dorwać. Dobra, dobrze, okej, jestem w stanie mu uciec, jestem w stanie mu uciec. Mam 4 coiny, więc pójdę do pani Kieliś i znowu spróbuję jej oddać. Może 4 wystarczą. Jeżeli nie, to będziemy musieli szukać piątego coina, bo wydaje mi się, że raczej więcej jak 4... Dobra, przestań krzyczeć, przestań krzyczeć. Raczej więcej jak 4 coiny to my tutaj nie potrzebujemy. W sensie więcej jak 5. Bo to by było dziwne, jakby było 6 coinów. To by było już za dużo moim zdaniem. Niemniej jednak dobra, tędy, przez most i spróbujmy je oddać. Może 4 wystarczą, ja mam nadzieję, że 4 wystarczą. No i jestem na tej pięknej polanie kwiatowej. Mamy 4 coiny. Dobra, pani Kieliś, proszę, powiedz, że 4 wystarczą. Nie, wciąż brakuje, czyli musi być 5 coinów. Oh my god, dobra. Gdzie jest ostatni coin? To jest dobre pytanie. W jakiejś chatce może? Albo za jakimś wozem? O, patrzcie na to! A co ja tutaj widzę? Ostatni coinik. To musi być ostatni coinik. Piąty ostatni coinik. Dobra, zbieramy go.
I czas na wielkie spotkanie. Cześć. Dobra, mogę cię jakoś super fajnie minąć? Okej, dobra, udało mi się, udało mi się. Nie było wyjścia, musiałem się z nim minąć, jakby tutaj innej opcji nie było, ale mamy 5 coinów. Szybko, szybko, speed, speed, speed. Nice, nice, nice. Pięknie. I uciekamy stąd, uciekamy stąd czym prędzej. Tylko pytanie, w którym kierunku? Gdzie była polana kwiatowa? Tutaj, tutaj, tutaj. Jest, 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 dobra. Oddajemy coiny, oddajemy. Proszę, proszę, to będą wszystkie? Tak, udało ci się zebrać wszystkie coiny, ale on dalej mnie goni! On dalej mnie goni. Go to mauzoleum. Dobra, dobra, dobra. Mauzoleum pamiętam, gdzie było, czyli teraz musimy iść do mauzoleum. Okej, da się zrobić, da się zrobić. Ja pamiętam, gdzie było mauzoleum. Trzeba było tęczowym przejściem przejść. O ile się nie mylę. Mauzoleum, tak, tak. I to było gdzieś, gdzieś, gdzieś niedaleko, tylko cały czas jestem tutaj ścigany. Czy to jest mauzoleum? Raczej nie, ale na wszelki wypadek sprawdźmy. Okej, to było mauzoleum. To ciekawe. Czyli to było jednak Czemu oni t-pozują? What the hell? <laughs> To jest dziwne. To jest totalnie dziwne. Czy to jest diabeł? Czy dobrze jakby bawisz się w tej torturze? Nie, zdecydowanie nie. Okej. I co teraz? O! Thanks for playing! Created and developed by JP Games, czyli to youtuber stworzył tę grę. Jak na youtubera uważam, że całkiem fajna.